Dzień dobry Państwu, jesteśmy dzisiaj na siłowni pod chmurką w miejscowości Osy. W związku z realizacją projektu Rehabilitacja dla każdego chcielibyśmy zaprezentować dzisiaj kilka, kilkanaście ćwiczeń dla trzech grup pacjentów, dla pacjentów ortopedycznych, neurologicznych oraz po SARS-CoV dwa. Zapraszam do prezentacji. Prosiłbym umieścić lewą kończynę dolną w uchwycie. Prawe kolano nieco dalej. Wykonujemy zgięcie w prawym stawie kolanowym. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy w trzech seriach. Ok, zróbmy zmianę. Tutaj ważne, żeby pamiętać o ciągłym napięciu mięśni brzucha oraz o tym, żeby staw kolanowy nie przechylał się w lewą ani prawą stronę, tylko żeby była zachowana osiowość. Łapiemy drążek nachwytem. Kończyny dolne wysuwamy nieco do przodu. Jeszcze do przodu, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Staramy się, żeby ciało tworzyło jedną linię i prostujemy kończyny w stawach łokciowych, wychylając się do tyłu. Ok, podciągamy się do góry. Tak. I powoli opadamy na dół. Czas opadania powinien trwać około trzy sekundy. Ok, teraz możemy zrobić zmianę. Łapiemy drążek pod chwytem. Kończyny dolne wysuwamy do przodu i powoli opuszczamy ciało. Mhm. Ćwiczenie powtarzamy pięć razy w trzech seriach. Prosiłbym podejść do urządzenia, włożyć prawą nogę na uchwyt i wykonać ruch odwiedzenia w prawą stronę kończyną dolną, prostując kolano. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy w trzech seriach. Tutaj też płynnie z tego ćwiczenia możemy przejść do kolejnego, czyli do przywiedzenia. Proszę umieścić nogę na uchwycie i wykonujemy ruch kończyną dolną w lewą stronę. Również dziesięć powtórzeń w trzech seriach. Obracamy się o dziewięćdziesiąt stopni. Włóżmy sobie prawą nogę na uchwyt i tutaj możemy wykonać wyprost w stawie biodrowym ruchem do tyłu za siebie. Tak.
Mhm. dziesięć powtórzeń w trzech seriach. Z tego ćwiczenia płynnie możemy przejść do kolejnego, wykonując ruch zgięcia w przód. Proszę podejść i stanąć sobie blisko urządzenia. Prawą nogę umieszczamy w uchwycie, prawą rękę kładziemy na drążku. Naciskamy prawą ręką na uchwyt w dół. Z kolei gdy uchwyt powędruje do góry, nogą spychamy go w dół. Pamiętamy o zachowaniu osiowości w stawie kolanowym. Kolano powinno rzutować na stopę. Spróbujmy w drugą stronę, na drugą kończynę. pięć do dziesięciu powtórzeń w dwóch, trzech seriach. Proszę podejść nieco bliżej, złapać uchwyt lewą ręką i wykonać ruch ściągnięcia drążka do siebie. Pamiętamy o napięciu mięśni brzucha. Ćwiczenie wykonujemy na tyle powoli, żeby drążek, podnosząc go do siebie, żeby to podciąganie trwało dwie trzy sekundy. Podnoszenie go. Ok. Spróbujmy drugą stronę. Ćwiczenie wykonujemy w dwóch, trzech seriach około pięciu do dziesięciu powtórzeń. Mhm. Proszę, żeby włożyła Pani nogę na siedzisko krzesełka i nachyliła się na prostych plecach w kierunku stopy. Mhm. Wytrzymujemy w tej pozycji dziesięć sekund. Ćwiczenie powtarzamy pięć razy w dwóch, trzech seriach. Proszę zmienić nogę. Stopy rozstawione na szerokość bioder. Drążek również łapiemy na szerokość bioder. Wykonujemy teraz pompki tak, żeby łokcie znalazły się jak najbliżej żeber. Mhm, tak, dokładnie. Powtarzamy dziesięć razy w dwóch seriach. Łokciami nie uciekamy na zewnątrz, blisko siebie. Mhm.
Ok, drugą techniką, którą możemy wykonać na tym urządzeniu, jest pompka z łokciami na zewnątrz. Łapiemy uchwyt na szerokość ramion i łokcie teraz wędrują na zewnątrz przy pompce. Pamiętamy o napięciu mięśni brzucha i o tym, żeby ciało tworzyło jedną linię. Mhm. Rączki wędrują na uchwyt, pół kroku do tyłu, ręce na uchwycie i próbujemy wspiąć się na palce. Mhm. Okay. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy w trzech seriach. Dla pacjentów o nieco większej sile mięśniowej możemy podnieść jedną kończynę do góry i spróbować spięcie na jednej nodze. Zmieńmy nogi. Proszę podejść do urządzenia. Łapiemy rękami za uchwyt siedziska. Wykonujemy, wykonujemy tak zwany przysiad siatkarski, zginając stawy kolanowe do dziewięćdziesięciu stopni. Mhm. Proszę wykonać ten ruch opuszczania powoli, tak żeby trwało to około trzy sekundy. Pamiętamy o zachowaniu osiowości, czyli nie mogą nam kolana się łączyć, ani być za bardzo na zewnątrz. Proszę podejść bliżej urządzenia. Lewą nogę umieszczamy w uchwycie i wykonujemy ruch zgięcia i wyprostu do przodu, do tyłu. Spróbujmy to wykonać na drugą nogę. Wykonujemy dziesięć powtórzeń w dwóch, trzech seriach. Proszę umieścić jedną z nóg na kole. Tutaj do asekuracji możemy złapać się rękami, jeśli wymaga tego sytuacja. I wykonujemy ruch rotacji na talerzyku. Mhm, zmienimy nogę. Mhm. Tutaj ćwiczenie też dla bardziej, kolejne dla bardziej wymagających. Jedną nogą stajemy na talerzyku, drugą nogę cofiemy do tyłu. Jeszcze troszkę. I na lewej nodze wykonujemy przyklęk.
Oba ćwiczenia powtarzamy pięć razy w dwóch, trzech seriach. To ćwiczenie możemy również zmodyfikować, stając tyłem do talerzyka. Włóżmy jedną z nóg na talerzyk, drugą przesuńmy nieco do przodu i wykonajmy zgięcie w lewym stawie kolanowym. Pamiętamy o napięciu mięśni brzucha i o zachowaniu osiowości w lewej kończynie dolnej. Zmieńmy nogi. Proszę, żeby podeszła Pani do urządzenia. Ręce umieściła na uchwycie, tak na wysokości naprzeciwko siebie. Koło ściskamy dosyć mocno takim chwytem izometrycznym rękami do środka i wykonujemy ruch taki obrotowy raz w lewą stronę, raz w prawą. Cały czas należy pamiętać o tym, żeby ręce ściskały koło do środka w kierunku przywiedzenia dłoni. Ćwiczenie powtarzamy pięć do dziesięciu razy w dwóch, trzech seriach. Proszę, żeby podeszła Pani troszkę bliżej do urządzenia. Łapiemy za uchwyty i wykonujemy ruch ściągnięcia drążków do siebie. Ok, świetnie. Powtarzamy pięć razy w trzech seriach. Pamiętamy o napięciu mięśni brzucha, o prawidłowej postawie. Poproszę, żeby podeszła Pani bliżej do urządzenia. Ręce umieszczamy na drążkach, tych bliżej siebie zlokalizowanych i takim ruchem skierowanym w dół ściągamy drążki na dół. Powoli ten ruch powinien trwać około trzech do pięciu sekund. Powtarzamy pięć do dziesięciu powtórzeń w dwóch, trzech seriach. Proszę podejść bliżej do uchwytu, złapać go lewą ręką i wykonujemy ruch ściągnięcia uchwytu do siebie. Ćwiczenie powtarzamy pięć razy w dwóch, trzech seriach. Przejdźmy do drugiego uchwytu na prawą rękę.
Łapiemy oburącz za uchwyty i ściągamy je ruchem przywodzenia do siebie. Ćwiczenie wykonuje pięć do dziesięciu powtórzeń w dwóch, trzech seriach. Kolejnym ćwiczeniem, które możemy tutaj wykonać, jest chwyt jednorącz za uchwyt. Proszę podejść troszkę bliżej. Chwyt jednorącz za uchwyt i wykonujemy ruch przywiedzenia do siebie. Spróbujmy drugą ręką. Szanowni Państwo, wszystkie zaprezentowane dzisiaj ćwiczenia będziecie mogli pobrać ze strony Facebook naszego stowarzyszenia oraz ze strony internetowej i wydrukować u siebie w domu.